Dla mnie 1000 złotych mandatu nie będzie problemem, rozumiesz?
Proszę pana. No właśnie. Już pan jedzie? Przecież się nie przypiąłem do kamery. Kamerę ma jakąś, czy... A, trąbi. Pan na mnie trąbi. Dobra, to będzie rozmawiane. Może jednak tą uprząż zdążę założyć.
Nie bawi to pana?
Słucham?
Bawi to pana? Tu nie miałem gdzie stanąć, proszę pana.
Tak. Ja rozumiem.
Musiałem towar zwalić.
A ja miałem gdzie stanąć?
Ja nikomu tu drogi nie zasłaniałem, metr było.
No a ja panu zasłaniam jakąś drogę?
Nie zasłania pan.
No właśnie. No nie można jeździć, proszę pana. Wie pan o tym? Nie można tu jeździć, proszę pana, po chodniku.
Ja wiem, ale policja przejeżdża i nie reaguje często.
No. No to ja... A policja nie reaguje. No to ja wiem, że nie...
Bo wiedzą, że tu nie ma gdzie stanąć.
Ale ja reaguję, proszę pana.
No dobrze, pan.
No. Będzie negocjowane.
Coś tu panu przeszkadza?
Tak.
Ale co?
Jak pan jedzie po chodniku i po przejściu dla pieszych.
A jak mamy dostawę zrobić?
Nie wiem.
No to niech pan sobie odpowie swoją głową.
Ale jak? No nie wiem, gdzie indziej, tak?
No ale co, będzie pan tutaj stał jak kretyn i czekał na co?
Ja... Nie wiem.
No to trzeba używać mózgu.
Ja mam dużo...
No dużo czasu, bo nie masz nawet roboty, człowieku.
Ale ja mam robotę, ale dzisiaj już...
No to zapierdalaj do roboty, a nie tutaj stoisz jak kretyn.
Ale dzisiaj już nie mam roboty.
No to będziesz stał jak debil?
Ale co, nie można tu stać?
Można tu stać, ale chcemy odjechać i robić robotę dalej.
No. Ale nie można tu jeździć.
No jak nie można tu jeździć?
Nie można tu jeździć.
Ale on tu nie chce wyjechać, tylko chce wyjechać i pojechać ulicą.
No to jak nie chcę wyjechać, to co ja mu tu przeszkadzam?
Z jakiego miasta tu przyjechałeś?
Z Warszawy.
Jasne. <laughs> Jasne, że z Warszawy.
No, no.
Okej, no to odjedzie i pojedzie sobie dalej.
No dobra, niech jedzie.
No to odejdź.
Dlaczego?
Kurwa.
No. No tak brzydko przy dziecku?
Kurna to jest brzydko?
A, to przepraszam, usłyszałem co innego, ja już też słabo z uszami, no.
No, dokładnie. <laughs> Słabo z głową chyba.
No dokładnie. To też, no, no, no.
No.
O, i pan też tu stoi, proszę. Można tu stać, widzi pan? A jeździć nie można.
Ale można, jasne, że można.
No, a jeździć nie można. No, no dobra. No to stoimy, no co?
A chodzisz czasami po jakichś lekarza?
Chodzę. A to tak prywatnie dają.
No i co, nie dają leków? No i nie wziąłeś dzisiaj?
Wziąłem właśnie, godzinę temu.
I tak? I tak działają?
No, no.
To trzeba zmienić lekarza.
Ale przepraszam, to jakieś ma znaczenie? Czy to, nie wiem, dostania na chodniku, czy coś? Nie można?
Ja wiem, tylko w jakim celu tu stoisz?
To w jakim celu? Ale to, przepraszam, to jest mój interes, tak? A ty w jakim celu tu stoisz?
No ja wiem, ale nie możesz mi... No chciałbym, że...
No dobra, a ty w jakim celu tu stoisz?
Ja w takim celu, że próbuję ci uzasadnić, żebyś się przesunął, żeby koleś mógł dalej robić dostawę ludziom, którzy pracują, sprzedają, nakręcają gospodarkę, płacą podatki.
10 kilo ziemniaków tam ma i 8 kilo kapusty.
Nie masz pojęcia, ile wyniósł do tego lokalu.
Akurat zajrzałem tam do tego samochodu.
Ale to co ma w samochodzie, to jest jedno, a to, co wyniósł do...
No dobra, nie przekonałeś mnie, dalej będę tu stał.
A.
No.
No a pan wozi, proszę. Dał sobie radę wózeczkiem i na chodnik nie wjechał. Na legalnym miejscu pan stanął.
Legalnie?
No tam, tak? Pana jestem taki lekko ekri. Kurde, i tyle pan wozi tym wózeczkiem, przecież pan się spoci. No, no nie, nie. O, bardzo dobrze. Mogło to być niesłyszalne. Pan powiedział, że to jest trening dla niego. Pani z wózkiem. No. Jakoś przeszła. Udało się, dobra. Nie no. Poszedł sobie. Dobra. To się nie uda dzisiaj.
Co pan robi teraz?
Ja?
No nie, ja.
Film nakręcam.
No, to pan kręci.
No nakręcam rozmowę z panem.
No dobrze, bo tu wszyscy są tacy jebnięci, że nakręcają rozmowę.
No. No są. To prawda.
Ja sobie nie życzę, tak?
Dobrze, rozumiem.
Wyłącza pan to?
Tak, już.
No.
A co? A jak nie wyłączę, to co?
Jajeczko.
No dobra. Tak.
Bądź po psy, frajerze. A ty?
Dobrze. No pa.
Nie, pojechał, dotyka mi samochodu, przystawia telefon do szyby, może porysować. No weźcie panowie tego człowieka, bo to naprawdę robi się...
Dobre to jest. Dotyka mi do samochodu.
Szanowni panowie, czy możemy poprosić tego dżentelmena, żeby sobie stąd poszedł? Bo ani nie ułatwia sprawy.
<laughs> Niech pan to powie głośniej. Żebym co? Żebym sobie poszedł? Dlaczego mam sobie stąd pójść? To jest chodnik publiczny, proszę pana. O, ja lubię jak tą minę. Niech pan się pokaże tutaj, jak przed chwilą był pan taki wesoły, a teraz już pan jest taki smutny.
Dobrze, ale da pan porozmawiać z kolegą.
Dobrze. Już, już się odsuwam, już.